Rozegrany niedawno w Bielawie pierwszy mecz futbolu amerykańskiego okazał się sukcesem organizacyjnym i sportowym. Blisko tysiąc kibiców na trybunach mogło obejrzeć znakomite show, a do tego losy meczu rozstrzygnęły się w jego ostatnich minutach, kiedy do piłki podszedł kopacz Krzysztof Pawlaczek.
I co czuł Krzysiek w tym momencie, naprawdę mogę sobie tylko wyobrażać. W każdym bądź razie powiedział nam po meczu, że bicie serca tuż przed tym kopnięciem po prostu zapamięta do, zapamięta do końca życia, prawda? To był, to był jeden punkt, który on zdobył poprzez kopnięcie i właściwie no, myśmy całą drużyną wygrali ten mecz, ale punkt zdobył Krzysiek. Także ja naprawdę mu dziękuję, jestem bardzo wdzięczny.
Mimo triumfu zawodnicy nie zamierzają osiadać na laurach, zdają sobie jednocześnie sprawę, że siedem zdobytych punktów nie jest zadowalającym wynikiem. W pozostałych spotkaniach tej kolejki inne zwycięskie drużyny zdobywały ich bowiem po kilkadziesiąt.
To nie wiem, nie wiem, co jest powodem e, naszej, naszego powiedzmy niepowodzenia, no bo jednak siedem punktów to, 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 nie jest, to nie jest dużo. E, no i będziemy się starali oczywiście więcej zdobywać w następnych meczach.
Prowadzący grę zespołu numer osiemnaście, rozgrywający Andrzej Myszka potwierdza, że inaczej niż w przedmeczowych założeniach kluczem do wygranej Owlsów okazała się dobra obrona.
Wydaje mi się, że ofensywa, że formacja atakująca nabrała trochę więcej szacunku do, do formacji defensywnej. E, mimo że ten szacunek zawsze był, to jednak chłopaki z defensywy pokazali naprawdę wielką klasę i, no i, no i wielkie dzięki im za to.
W piątek trzydziestego maja reprezentacja drużyny w osobach działaczy i samych zawodników została zaproszona na spotkanie z burmistrzem miasta, który złożył na ich ręce oficjalne gratulacje i podziękowania. Przy okazji sam miał możliwość poczuć się prawie jak zawodnik.
Dziś będziemy rozmawiali o tym jeszcze, w jakiej formie można pomóc. Na pewno ze środków budżetu miasta w roku przyszłym będzie można jakieś środki przeznaczyć na, na funkcjonowanie tej drużyny. Także przy tak dużym ich zapale, przy sercu do, do gry i do, do organizacji tego wszystkiego, no nie sposób im nie pomagać. Myślę, że dzisiaj tutaj omówimy sobie jeszcze inne formy tej pomocy.
W przyszłym roku budżetowym Bielawa Owls mogą pozyskać środki, biorąc udział w konkursie dla organizacji pozarządowych. Dzięki zabiegom marketingowym działaczy koszt organizacji spotkania na stadionie Bielawianki zamknął się kwotą niecałego tysiąca złotych. Nie jest to porażająca suma, jeśli chodzi o zapewnienie takiego widowiska tak dużej ilości osób.
Myślę, że udało się zainteresować ludzi tym sportem. Rozmawiałem z wieloma osobami, mówili, że e, no bardzo im się podobało i że na następny mecz, no, mimo że sami przyjdą, to przyprowadzą jeszcze kogoś ze sobą. Także no, spodziewam się podobnej frekwencji.
Mimo iż futbol amerykański jest sportem bardzo brutalnym, to samo widowisko może być także rodzinne.
Poprzez to, że jest wystarczająco dużo agresji na boisku, nie ma agresji na trybunach. Po prostu to jest niepotrzebne. Nie wiem, jakiś taki... Tworzy się swój własny klimat w tym sporcie, że jednak jest spora zabawa na trybunach i naprawdę można na to przyjść z dziećmi, z rodziną, z psem nawet i się świetnie bawić, no bo to tak jak taki typowo amerykański styl, prawda? Hot dog, bułeczka, siedzimy, piwko popijamy i oglądamy baseball lub futbol. O to chodzi.
Drużyna ma przed sobą znakomite perspektywy, a to ze względu na rosnące zainteresowanie dyscypliną zza oceanu. Skład drużyny, choć jeszcze niedoświadczony, niebawem może zamienić ten słaby punkt na swój najmocniejszy.
Nasi zawodnicy są bardzo młodzi, to są głównie siedemnastolatkowie, również osiemnastolatkowie, w każdym razie roczniki licealne.
I okazuje się, że jednak no, ci chłopcy mogą zdziałać bardzo dużo w Polsce. To zresztą było powiedziane przez drużynę Fireballs Wielkopolska z poprzedniego meczu naszego rywala, która powiedziała, że mamy tak młody skład, że jesteśmy w stanie naprawdę bardzo wiele zdziałać. Za dwa trzy lata ci chłopcy będą najdłużej trenującymi zawodnikami po prostu w Polsce i no, może z tego wyjść coś naprawdę ciekawego.
Na to jednak potrzeba czasu, a już niebawem kolejny mecz na własnym terenie. czternastego czerwca miejscowe Sowy podejmować będą gości z Wielkopolski.
Następny mecz gramy z drużyną z Lubonia, Red Bulls Luboń. Wydaje mi się, że powinno to być kolejne zwycięstwo, mam taką nadzieję, także no zapraszam serdecznie wszystkich.
Rozgrywający zespołu Turfers. Jeszcze jakieś ostatnie ustawienia. Opcji tutaj będzie odwrócenie piłki.